Panowie, pilnujcie swoich kobiet, bo wielki uwodziciel wrócił do Warszawy. Był tu 2 wieki temu, adorował włoskie baleriny oraz Izabelę Czartoryską. Teraz ma zamiar zachwycić widownię Teatru Wielkiego. O kim mowa?
Casanova? No, wielki podrywacz.
Jakiś przystojniak.
Jakiś lovelas.
Taki gość, co to latał za kobietami we Włoszech.
Casanova, jak wiemy, był celebrytą XVIII wieku, osobą bardzo interesującą, który właśnie kochał teatr, kochał balet i kochał tancerki. Casanova jest pomyślany jako balet dla szerokiej publiczności i dla publiczności, która nie musi posiadać wiedzy na temat baletu. Zresztą balet jest generalnie bardzo, bardzo przystępny. Nie trzeba podchodzić do oglądania przedstawienia baletowego z uprzedzeniami.
Jeśli chcecie się przekonać, dlaczego Casanova uznawany był za największego kochanka w historii oraz poznać tajniki uwodzenia, to zapraszamy do Opery Narodowej od 28 maja do 7 czerwca.